Hejka kochani, tu Paulina, witam znowu na moim kanale i dzisiaj przychodzę z ubraniami z Newchic. Bardzo podobna strona do tej, co już była ostatnio. E, też mam, miałam okazję wybrać sobie trzy rzeczy. E, znowu nie było łatwo. Jakby sklep ma dość specyficzne ubrania, no ale udało mi się oczywiście coś znaleźć dla siebie. E, trochę poszalałam e, i nie wiem, czy znowu <laughs> nie będzie to taką porażką jak ostatnio. E, zaczynam po prostu. I wiem, że już te dresy no, mnie nie zachwycają, bo ostatnio z Shein zamówiłam dresy w podobnym kroju, e, <laughs> tylko że one są grubsze, porządniejsze. Te może na wiosnę nie będą najgorszą opcją, ale są trochę przeźroczyste. Zamówiłam je w rozmiarze L. No i tak się zastanawiam, czy one nie będą trochę jednak za duże dla mnie. sześćdziesiąt pięć bawełna, trzydzieści pięć poliester i tutaj jest to prawdopodobne. Ten materiał jest miękki, jest taki przyjemny w dotyku, mają kieszenie. Mam wątpliwości, ale to może mieć potencjał. Jeśli będą dużo za duże, to <laughs> może dla taty, bo jakby wyglądają na bardzo duże. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, no ale zaraz zobaczymy, przymierzam. No nie, dla mnie te dresy mają potencjał. Są duże, ale e, są bardzo wygodne. Na pewno będę je nosić wiosną, właśnie nawet podobają mi się tak z tą bluzką zwykłą, z crop topem, wyglądają dobrze, mają fajną tą gumkę. No dobra, jestem zadowolona, mimo że są cienkie, na wiosnę będą fajne, na wiosnę, lato. Myślę, że będę miała z nich pożytek tutaj do ogródka czy coś, czy nawet do wyjścia. Myślę, że wyszłabym w nich też gdzieś do <laughs> miasta, bo da się z nimi coś zrobić, więc yy, na plusik. Spodnie akceptuję, te dresy są spoko. No i zamówiłam kolejne spodnie, bo tak wtedy miałam niedobór spodni. I zamówiłam takie szerokie spodnie. Boję się trochę rozmiarowo, czy one nie będą dla mnie za małe, bo no różnie to z nimi bywa. Wzięłam rozmiar chyba L. Tu niestety nie mamy metki, która nam powie, jaki jest skład. One są dość cienkie. E, są e, nie takie mocno rozkoszowane, są bardziej proste. Mają potencjał, ale mam też wątpliwości, jak to będzie wyglądać. To jest na pewno sztuczne. To jest pewnie jakiś poliester, e, może z czegoś domieszką, ale też tutaj bym e, nie sądziła, że z jakąś dużą domieszką czegokolwiek. Lubię takie spodnie. Oby były dobre i wtedy będzie już na plusik. To będą dwie rzeczy, które są dobre. Trzecią już widzicie, więc e, stawię trochę do życzenia. Przymierzam spodnie. Ej, te spodnie są fajne, podobają mi się. Są może trochę opięte w udach, ale ma potencjał. Spodnie myślę, że w wakacje będę nosić, że będzie dało się z nimi wymyślić jakąś fajną stylizację. E, nawet ten kolor jest taki dość kontrowersyjny dla mnie na początku. To niby brąz, trochę taki brąz szary. Ja i określanie kolorów, wiecie, że to jest po prostu hit. E, z tyłu prezentują się tak. No nie, jestem z niej zadowolona. Sztuczne, ale E, takie, które noszę, które lubię, które akceptuję i które też zamawiałam na Ali, jestem z tego zadowolona. No i ostatnia rzecz. Ja naprawdę chciałam coś wyjątkowego, coś innego. Chciałam, żeby to był taki duży, długi płaszcz. Widziałam babkę akurat przed zakupami na, a, w, na, w tym sklepie, która miała taki długi płaszcz i wyglądała po prostu zabójczo. <laughs> No i sobie taki zamówiłam, tylko że teraz mi się kojarzy z kolorowym ptakiem. To jest na bank sztuczne. E, no inaczej być nie może, to jest sztuczne. E, takie... No nie jest sztuczne. Cholera, nie wiem, ten materiał jest dziwny. Trochę jak taki koc, trochę nie. Przymierzam go tutaj od razu Wam. Powiedzcie mi, co o nim <laughs> myślicie, bo ja naprawdę nie wiem. Nie wiem, co ja wtedy myślałam, jak go kupowałam i ja go nosić nie będę. Wystawię go na swoim Vinted, bo no nie, no nie, to nie jest coś dla mnie, nie jest to w moim stylu, totalnie nie wiem, co myślałam zamawiając. Może to byłoby nie najgorsze, jakby mi się takie rzeczy podobały. E, jest mega, mega długie, bo jest do kostki, no ale zostawia trochę do życzenia, bynajmniej mi. Czas na szybkie podsumowanie. Ten sklep daje radę. Tu nie zapłaciłam też cła, więc to jest duży plus. E, dresy są bardzo fajne, myślę, że na wiosnę będą super. Te spodnie, które mam aktualnie na sobie, też dają radę. No tutaj ten płaszcz jednak zostawia trochę do życzenia, ale znowu ten sklep jest dość drogi. Od razu Wam mówię, że jak wejdziecie w linki, to zobaczycie, że te ceny nie są najniższe. No i to też daje mi trochę do myślenia, czy dalej warto tam kupować, patrząc na to, że prawie identyczne spodnie mam z Ali i pewnie troszkę tańsze. No, trzeba się nad tym zastanowić, więc nie wiem, czy mogę Wam w stu procentach ten sklep polecić i staram się tu być obiektywna, e, żebyście też przemyśleli, jeśli planujecie zakup i zobaczyli, czy może nie ma czegoś takiego też na AliExpress. I tyle! Zapraszam Was do subskrypcji, do lajkowania na moje inne strony i do zobaczenia niedługo!